Mamy nowy piękny dzień. Dzień dobry. Nie zawsze wychodzi idealnie.
Cześć, witam. Cześć, chciałbym Cię bardzo.
<laughs> Takie rzeczy. Może pogadajmy sobie o akronimach w programowaniu. I zanim przejdziemy do tematu naszych akronimów, to ja aktualnie pracuję nad bardzo fajną rzeczą. Mianowicie przygotowuję reklamy do webinaru, który odbędzie się 16 czerwca 2020 roku. Link oczywiście znajdziesz w opisie, już się możesz zapisać, a webinar będzie z tematu Continuous Integration, Continuous Delivery w teorii i w praktyce. Praktyka będzie oparta na Azure Pipelines. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie, a już Ci pokażę reklamy, bo to fajna sprawa takie reklamy robić. Trudne, ale fajne. I proszę bardzo, jednoręczny deploy, automatyczny deploy, manualny deploy, auto deploy, CI/CD, poznaj CI/CD, poznaj Azure Pipelines, wdrożenie bez CI, to koloryzowane, to mi się podoba. I piątek bez CI/CD, koloryzowane, to mi się podoba. Jest chwila później i już mamy teksty reklamowe. To strasznie dużo czasu zajmuje, ale jest cały czas bardzo fajne. I za chwilkę, a to jest bardzo ciekawe, za chwilkę będę nagrywać film reklamowy. Myślę, że będzie inny niż zwykle, inny niż był zawsze do tej pory, także myślę, że będzie lepszy. Także siadam, staję do nagrywania. I wspaniale, lecimy dalej. Ja będę teraz nagrywał wideo i pokażę Ci, jak to u mnie wygląda. Tam mam jedno światło, które mi oświetla plecy. Tam mam drugie światło, które mi oświetla plecy. Tu mam światło na górze. Tu mam światło na górze, a tutaj będzie stać kamera. Także odwracam. Siema. I pierwszy raz tak robię, że nagrywam na telefonie na GarageBandzie, tu mam też mikrofon. I wierzę, że to będzie dobre. Jeszcze nie wiem, jak zrzucić z telefonu na komputer, ale zaraz to wymyślimy, co. Praca w re. Tutaj już działamy nad montażem reklam, także doskonale, ale do tego Solida naprawdę zaraz przejdziemy już za chwilkę, bo jakby to jest, tutaj jest doskonała robota. Wyszło chyba całkiem nieźle, co? Zobaczmy.
Cześć! Chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić na darmowe szkolenie online z zakresu Continuous Integration, Continuous Delivery. Będzie to szkolenie zarówno teoretyczne, jak i praktyczne. Zatem dowiesz się, jaki proces, cel i wizja kryją się w Continuous Integration, Continuous Delivery, ale ponadto pokażę Ci, w jaki sposób skonfigurować Twój pierwszy pipeline w Azure Pipelines. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie, link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia, cześć!
No, ja bym kupił. Ja bym kupił. Jestem pod wrażeniem. No, dobre, dobre. I tym sposobem wreszcie reklamy skonfigurowane. Strasznie mi to dużo czasu zajęło. I teraz będę na bieżąco monitorował, które zjadają pieniądze, które nie zjadają, które są opłacalne, a które nie. W międzyczasie będę Tworzył je, konfigurował inne do nowych grup docelowych. Także tak. I kończę na dziś i do zobaczenia jutro, gdzie w końcu porozmawiamy o tych wszystkich solidach, dryach, kissach. Ja mam nowy dzień, dla Ciebie to wciąż ten sam odcinek. Zatem ja już z rana troszkę przebiegłem. Napiłem się kawki, znaczy zrobiłem kawkę, także jest wspaniale. I teraz porozmawiamy sobie tak bardzo skrótowo o poszczególnych akronimach, o poszczególnych skrótach programistycznych. Już w końcu przejdziemy do głównego tematu, bo takie bardziej szczegółowe rzeczy, tak żeby się wgryźć, jak one wyglądają w praktyce, to o tym będzie jeszcze kiedy indziej. Zacznijmy od pierwszego, najprostszego KISS, który mówi nam keep it simple, stupid, czyli trzymaj rzeczy proste, głupku, czyli chodzi o to, że jeżeli masz do wyboru jakieś rozwiązanie, które jest proste i spełni Twoje wymagania, bądź skomplikowane, które być może, znaczy które spełni Twoje wymagania i być może się jakoś przyda w przyszłości, to lepiej wybrać to pierwsze. Lepiej podążać drogą prostą, lepiej wybierać rozwiązania proste. Dlaczego? No, z kilku powodów. Po pierwsze, prostsze napiszesz szybciej, prostsze jest łatwiej utrzymać, bo jest proste. I jeżeli by się okazało, że te dodatkowe funkcjonalności, ten dodatkowy narzut, który zrobisz przy bardziej zaawansowanym rozwiązaniu, może się okazać, że on się nigdy nie przyda. W związku z tym lepiej trzymać rzeczy proste i rozwijać je z czasem. Ale ta prostota tyczy się również wielu rzeczy, nie tylko tworzonego kodu, mianowicie procesów w zespole. Jeżeli jakieś procesy są zbyt skomplikowane, to one też bardzo spowalniają pracę, więc we wszystkim trzymajmy się tej zasady, żeby robić rzeczy proste, bo rzeczy proste są dobre. Nic nie powinno być bardziej skomplikowane niż być musi. Dalej. DRY, don't repeat yourself, czyli nie powtarzaj się. Jest to bardzo, ale to bardzo ważna zasada stosowana w procesie wytwarzania oprogramowania. No, chodzi o to, żeby nie pisać danego kodu dwa razy, bądź żeby nie robić jakichś rzeczy wielokrotnie takich samych. I jest to coś jak najbardziej naturalnego, no bo po to mamy funkcje, klasy, metody, pakiety, różne mechanizmy, które pozwalają nam na ponowne użycie tego samego kodu. Wizja tej zasady DRY jest taka, żeby nie powtarzać logiki wielokrotnie w kodzie, żeby nie Powielać wiedzy tej samej w kodzie. I tu się właśnie kryje taka pułapka, na którą bardzo często ludzie wpadają. Ja też na nią wpadałem na początku. Mianowicie, jeżeli dwa kawałki kodu wyglądają identycznie, to nie jest na 100% pewne, że one powinny być uwspólnione. Jeżeli znajdziesz dwa kawałki kodu w aplikacji, to wtedy zastanów się nad kilkoma rzeczami. Po pierwsze, czy one rzeczywiście opisują ten sam model, ten sam proces biznesowy. Po drugie, czy te dwa kawałki kodu będą zmieniane w tym samym czasie z tego samego powodu. Jeżeli te dwa warunki są spełnione, to prawdopodobnie możesz te dwa kawałki kodu, te dwie funkcje połączyć w jednym i będzie świetnie. Natomiast jeżeli okaże się, że one mogą być zmieniane z różnych powodów, to wtedy lepiej zostawić je oddzielne, żeby nie tracić tej elastyczności niezależnych zmian. I temat ostatni, SOLID. Myślę, że najbardziej popularny, bardzo dużo ludzi SOLID zna, ale nie do końca zdajemy sobie sprawę jako programiści, jak rzeczywiście z tego używać. No jesteśmy w stanie powiedzieć, że ok, to jest Single Responsibility Principle, Open, Closed, Liskov i tak dalej, i tak dalej. Ale jak już przechodzimy do konkretów, jak to może wyglądać w kodzie, no to tutaj się bardzo często robi problem, no bo same te zasady są takie trochę górnolotne, trochę mają jakąś ideę, spoko, ale jak je przekuć na kod? I to często jest właśnie źle rozumiane. Przejdźmy zatem teraz po tych zasadach tak bardzo szybko, skrótowo, bo myślę, że dla SOLID wymagany jest osobny odcinek, żeby poruszyć te kawałki dość dogłębnie i też pokazać je na kodzie źródłowym, bo wtedy one dopiero pokazują, jak to rzeczywiście działa. SOLID jest to zbiór metryk, być może dobrych praktyk, które pomogą nam lepiej tworzyć kod obiektowy, taki kod, żeby był bardziej rozwijalny. I przelećmy po kolei po tych literkach. 1. SOLID, czyli zasada pojedynczej odpowiedzialności. Klasa powinna być modyfikowana tylko i wyłącznie z jednego powodu. Zasada druga, Open Close, mówi nam o tym, że powinniśmy pisać kod w taki sposób, żebyśmy mogli go rozszerzać bez konieczności modyfikacji. Punkt trzeci, zasada Liskov. Ona nam mówi o tym, że klasy pochodne po klasie bazowej powinny być użyteczne zawsze tam, gdzie jest również użyteczna klasa bazowa. Czyli taki szybki przykład, jeżeli implementujesz jakąś klasę abstrakcyjną i w jakiejś funkcji rzucasz wyjątek not implemented exception, to łamiesz zasadę Liskov od razu, do wyrzucenia. Zasada czwarta, czyli I, czyli separacja interfejsów. Tutaj chodzi o to, że jeżeli przekazujesz interfejs do jakiejś klasy, to żeby używać wszystkich jego Właściwości. Żeby nie było sytuacji, że Ty przekazujesz interfejs z 10 metodami, a używasz tylko jednej. Jeżeli będziesz lepiej zrobić 10 małych interfejsów niż jeden duży. Jest to przydatne wtedy, kiedy potem rzeczywiście chcemy podzielić kod na komponenty, bo nam jest łatwiej to pociąć. Piąty, odwrócenie zależności. No i to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko pokazać bez kodu źródłowego, bo chodzi o to, że wszystkie komponenty niskiego poziomu powinny zależeć od komponentów wysokiego poziomu, a nie na odwrót. Ale nie, to o tym już będą szczegóły w kolejnych odcinkach, już takich bardziej z kodem. Także to tyle o Solidzie. I to wszystko na dzisiaj. Także dziękuję Ci bardzo. Jeżeli chcesz znać więcej szczegółów związanych właśnie z czystością kodu, z refaktoringiem, z Solidem, jak do tego podejść, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na Szkołę Czystego Kodu. Natomiast jeżeli jesteś zainteresowany deploymentem, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na deployacademy.pl/w. Tam możesz się zapisać na webinar, który już się odbędzie za niedługo. Dzięki, pozdrawiam, cześć.